Witajcie w hotelu El Malikia Resort Abu Dabbab. Dziś zabieram Was do wyjątkowego miejsca w Egipcie, które oferuje doskonałe warunki do relaksu, sportu i podziwiania niezwykłych raf koralowych. Hotel znajduje się przy jednej z najpiękniejszych plaż w Marsa Alam, zaledwie trzydzieści pięć kilometrów od lotniska. Prywatna, piaszczysta plaża, łagodnie opadająca do morza, to idealne miejsce zarówno do wypoczynku, jak i do nurkowania wśród zachwycających żółwi i koralowców. El Malikia Resort Abu Dabbab to pięciogwiazdkowy obiekt z przestronnymi, komfortowo urządzonymi pokojami, mieszczącymi się w budynku głównym oraz kilku pobocznych. Na terenie hotelu znajduje się lobby z całodobową recepcją, dwie restauracje, główna i à la carte oraz trzy bary w lobby, przy basenie i na plaży. Bezpośrednio przy hotelu znajduje się prywatna plaża z łagodnym zejściem do morza. To idealne miejsce dla osób kochających wodne przygody. Hotelowa rafa koralowa przyciąga amatorów nurkowania, a dostępne na plaży leżaki, parasole, ręczniki i bar sprawiają, że można tu spędzić cały dzień. Na terenie hotelu znajdziecie trzy baseny, w tym basen dla dzieci oraz mini aquapark ze zjeżdżalniami dla dorosłych i dzieci. Do dyspozycji gości są również kort tenisowy, boisko do siatkówki, koszykówki, piłki nożnej oraz miejsca do gry w tenisa stołowego, rzutki i boccia. Hotelowa siłownia pozwala zadbać o formę, a nurkowanie na plaży dostarczy niezapomnianych wrażeń. Hotelowa obsługa organizuje animacje i różnorodne rozrywki zarówno w ciągu dnia, jak i wieczorem, w tym występy w amfiteatrze. El Malikia Resort Abu Dabbab zapewnia doskonałą atmosferę dla całej rodziny. Dla najmłodszych przygotowano brodzik, plac zabaw, miniklub i salę gier. To idealne miejsce na rodzinne wakacje. Hotelowe spa oferuje masaże, saunę, łaźnię parową oraz jacuzzi, dzięki którym można zadbać o pełen relaks i odprężenie podczas pobytu. Dziękujemy za wspólne zwiedzanie El Malikia Resort Abu Dabbab. Mamy nadzieję, że czujecie już klimat tego wyjątkowego miejsca i może rozważacie je jako swój następny wakacyjny cel. Jeśli macie pytania, śmiało zostawcie je w komentarzach. Chętnie pomożemy. Pamiętajcie, by zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych prezentacji hoteli i pięknych destynacji. Do zobaczenia w następnym filmie.